Nagroda Golden Boy od równo dwóch dekad przyznawana jest dla najlepszego piłkarza danego roku w wieku nie starszym niż dwadzieścia jeden lat. Niektórzy jej zdobywcy, tacy jak Leo Messi czy Sergio Aguero, faktycznie dali radę sprostać łatce Złotego Chłopca, ale dla odmiany przykładowo Anderson lub Alexandre Pato nie zrobili tak spektakularnej kariery, jaką prognozowało im niegdyś wielu kibiców. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się, jak potoczyła się droga dziesięciu ostatnich laureatów tego plebiscytu oraz rzucimy okiem na ich obecną sytuację. W dwa tysiące czternastym roku Złotym Chłopcem został okrzyknięty angielski skrzydłowy Raheem Sterling. Wówczas występował on w Liverpoolu, którego jest wychowankiem, a w sezonie dwa tysiące trzynaście czternaście w trzydziestu siedmiu meczach zdobył dziesięć goli i zaliczył siedem asyst, głównie wchodząc z ławki jako rezerwowy. Raheem w barwach D R S prezentował się na tyle dobrze, że w czerwcu otrzymał powołanie do reprezentacji Anglii na Mundial dwa tysiące czternaście, na którym następnie zagrał w każdym meczu swojej drużyny narodowej. Niestety turniej ten zakończył się jej klęską, choć mimo tego niespełna dwudziestoletniego Sterlinga nie obarczono winą za porażkę. Wręcz przeciwnie, uznano go za największą nadzieję angielskiego futbolu i wróżono mu wielką karierę. W dwa tysiące szesnastym roku po kolejnym udanym sezonie w Liverpoolu Raheem zdecydował się na transfer do Manchesteru City, którego kwota wyniosła sześćdziesiąt cztery miliony euro. Tam przez pierwsze dwa sezony pokazał się z niezłej strony, ale to lata dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dwadzieścia dwa były jego primem w ekipie obywateli. W dwa tysiące osiemnastym roku zespół Pepa Guardioli wygrał ligę właśnie głównie dzięki nieziemskiej dyspozycji Sterlinga, który w trzydziestu trzech meczach trafił do siatki osiemnaście razy i zaliczył jedenaście asyst. W grudniu dwa tysiące dziewiętnastego jego wartość rynkowa wyniosła nawet do dziś rekordowe w Anglii sto sześćdziesiąt milionów euro. Później wraz z początkiem dwa tysiące dwudziestego zaczęła ona stopniowo spadać, chociaż Sterling wciąż wykręcał topowe liczby oraz regularnie niszczył rywali swoim niesamowitym dryblingiem i szybkością. Mimo tego w dwa tysiące dwudziestym drugim zakończył on swoją przygodę w City, gdy za pięćdziesiąt sześć milionów odszedł do Chelsea, mając na swoim koncie już dwanaście krajowych trofeów, w tym cztery mistrzostwa. Nadzieje w Londynie były spore, lecz w ciągu dwóch sezonów Raheem zaliczył spory regres. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego utracił miejsce w krajowej reprezentacji, a niedawno został wypożyczony do Arsenalu, gdzie najprawdopodobniej będzie tylko rezerwowym. Teraz przenieśmy się do dwa tysiące piętnastego, kiedy to nagrodę Golden Boy otrzymał Anthony Martial, czyli Francuz, który w lato wspomnianego roku został ściągnięty przez Manchester United za sześćdziesiąt milionów euro. Jego pierwszy sezon na Wyspach był co najmniej obiecujący. siedemnaście goli i osiem asyst we wszystkich rozgrywkach sprawiły, że kibice Czerwonych Diabłów uwierzyli, że Anthony w niedalekiej przyszłości stanie się pierwszoplanową postacią drużyny. Z tym, że był jeden problem. Nowy trener Jose Mourinho nie widział dla niego miejsca w pierwszej jedenastce.
Z tego powodu kolejne trzy lata Martiala na Wyspach były dosyć ciężkie. Głównie wchodził on wtedy z ławki i chociaż gdy już dostawał szansę, to nie wyglądał tak źle, jak mogłoby się wydawać, to i tak nie udało mu się przekonać do siebie portugalskiego szkoleniowca. Pomimo tego kampania dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia w jego wykonaniu była rewelacyjna, a dwadzieścia trzy gole i jedenaście asyst przez trzy tysiące pięćset minut spędzonych na boisku sprawiły, że fani United na nowo w niego uwierzyli. Jednak kolejne lata znów były tragiczne. Wahania formy i liczne kontuzje sprawiły, że Antony po dwóch kiepskich sezonach w Anglii udał się na półroczne wypożyczenie do Sewilli, lecz tam absolutnie nie odbudował swojej kariery. Z kolei przez ostatnie dwa lata często dostawał w Manchesterze szansę jako rezerwowy, ale wcale nie prezentował dobrej formy i w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego wraz z wygaśnięciem swojego kontraktu stał się wolnym zawodnikiem. Aktualnie o Martialu z całą pewnością możemy powiedzieć, że jego paradoks tkwi w tym, że chociaż dzisiaj w United zajmuje siódme miejsce pod względem liczby występów wśród obcokrajowców i w ich barwach strzelił prawie sto bramek, to jest również wspominany jako zmarnowany talent i piłkarz, który zdecydowanie mógł osiągnąć więcej. W dwa tysiące szesnastym tytuł Golden Boya przypadł natomiast dziewiętnastoletniemu Renato Sanchezowi. Portugalczyk wówczas był najlepszym młodym piłkarzem Mistrzostw Europy i to głównie ze względu na to, jak grał na tym turnieju, zwyciężył później w plebiscycie. Ogólnie hype na Sancheza po Euro dwa tysiące szesnaście, które swoją drogą wygrał jego kraj, był tak duży, że bardzo szybko silny i dynamiczny pomocnik stał się transferowym celem niemalże wszystkich topowych klubów. Finalnie zdecydował się dołączyć do Bayernu Monachium, ale jak pewnie wiecie, wybór ten okazał się gigantycznym błędem. W Niemczech już od początku było ciężko, bowiem Renato podczas swojego debiutanckiego sezonu nie pokazał nic specjalnego. W kolejnym został wypożyczony do angielskiego Swansea, gdzie praktycznie nie grał z uwagi na bardzo poważną kontuzję uda. Później wrócił do Monachium i po dwóch latach siedzenia na ławce odszedł do francuskiego Lille. Tam dla odmiany przez trzy lata prezentował bardzo wysoki poziom i stał się czołowym defensywnym pomocnikiem Ligue jeden, ale problemy ze zdrowiem dalej się za nim ciągnęły, wobec czego grał dosyć mało. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego P S G kupiło go za piętnaście milionów, licząc, że urazy przestaną go prześladować, ale tak nie było i z tego powodu Sanchez opuścił dziewiętnaście spotkań w swoim pierwszym sezonie w Paryżu. W drugim z kolei przeszedł na wypożyczenie do włoskiej Romy, gdzie łącznie nie rozegrał nawet trzystu minut i tak oto w tym roku, mając dwadzieścia osiem lat, postanowił podjąć chyba ostatnią już próbę uratowania swojej kariery, odchodząc na wypożyczenie do Benfiki, czyli klubu, z którego wypłynął na szerokie wody. Laureata Złotego Chłopca dwa tysiące siedemnaście nikomu nie trzeba przedstawiać. Wtedy to bowiem zwyciężył Kylian Mbappe, który podobnie jak dwanaście lat wcześniej Messi momentalnie zaczął udowadniać, że posiada nieziemskie umiejętności. W dwa tysiące siedemnastym po wprost rewelacyjnym sezonie w barwach A S Monaco sięgnęło po niego P S G, co pomimo kwoty transferu równej stu osiemdziesięciu milionom euro było strzałem w dziesiątkę.
Przez siedem lat spędzonych w stolicy Francji Kylian zdobył z klubem piętnaście trofeów oraz sześć razy był królem strzelców krajowej ligi. W tym czasie bez wątpienia stał się jednym z najlepszych piłkarzy na świecie. Pobił wiele rekordów, został królem strzelców mundialu oraz strzelił ponad dwieście pięćdziesiąt bramek dla swojego klubu. Zresztą już teraz dwudziestopięciolatek jest trzecim najlepszym strzelcem krajowej reprezentacji, a od niedawna nosi w niej opaskę kapitana. W tym okienku przeniósł się natomiast do Realu Madryt i to tam będzie chciał sięgnąć po Złotą Piłkę i Ligę Mistrzów, czyli trofea, których jak dotąd jeszcze nie wygrał. Co więcej, w Hiszpanii będzie też pracował na status najlepszego w historii, ponieważ wielu od dawna kwestionowało liczby, jakie wykręcał on we Francji, uznając tę ligę za słabszą od angielskiej czy hiszpańskiej. Nagroda Golden Boy dwa tysiące osiemnaście trafiła natomiast do zawodnika Ajaxu Amsterdam Matthijsa de Ligta, który aż po dzień dzisiejszy jest jedynym obrońcą, jakiemu udało się zdobyć. Holender już na początku swojej przygody z piłką postrzegany był jako wielki talent. W jego ojczyźnie wierzono, że w przyszłości będzie on kluczowym elementem kadry narodowej, w której zresztą Matthijs zadebiutował jeszcze jako siedemnastolatek. Mniej więcej od tej pory z każdym kolejnym miesiącem jego rozwój w Ajaxie, czyli klubie, w którym się wychował, nabierał tempa. Tak oto w dwa tysiące osiemnastym De Ligt został wyróżniony tytułem Złotego Chłopca, będąc wtedy czołowym, a właściwie najlepszym obrońcą Ligi Holenderskiej, a także pomimo młodego wieku członkiem pierwszego składu krajowej reprezentacji. To, że wygrał on tę nagrodę, nie było żadnym zaskoczeniem. Nawet na tak wczesnym etapie swojej kariery dominował on bowiem w pojedynkach fizycznych ze znacząco starszymi rywalami i generalnie był na tyle dobry, że bardzo szybko stało się jasne, że niedługo opuści klub. Co prawda w Amsterdamie chciano zatrzymać go za wszelką cenę, ale decydujący udział Matthijsa w krajowym dublecie i półfinale Ligi Mistrzów, jakie Ajax wywalczył w kampanii osiemnaście dziewiętnaście, sprawił, że do jego transferu po prostu musiało dojść. W ten sposób w dwa tysiące dziewiętnastym roku kupił go Juventus. Po trzech latach oraz trzech różnych wygranych pucharach we Włoszech De Ligt postanowił jednak opuścić Serie A i dołączył do Bayernu Monachium. Z tym, że tam także, pomimo tego, że grał całkiem nieźle, nie osiągnął poziomu, jaki wróżono mu w Ajaxie oraz zdobył tylko dwa puchary. Dość niewiele jak na standardy Bawarczyków. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego Holender przeszedł natomiast do Manchesteru United, gdzie będzie mógł liczyć na obecność swojego rodaka Erika ten Haga na ławce trenerskiej, który jeszcze pięć lat temu prowadził go w Amsterdamie. Jak dotąd na transfery De Ligta łącznie wydano już prawie dwieście milionów, co jest rekordem wśród holenderskich piłkarzy i może robić wrażenie, tym bardziej, że aktualnie ma on jedynie dwadzieścia sześć lat. W dwa tysiące dziewiętnastym złotym chłopcem został dwudziestoletni piłkarz portugalskiej Benfiki, czyli Joao Felix. Sezon osiemnaście dziewiętnaście, który, co warto podkreślić, był jego pierwszym w seniorskiej piłce, zakończył on z dwudziestoma golami i jedenastoma asystami na koncie, mając średni udział w bramce swojej drużyny co dziewięćdziesiąt minut. Ponadto po tej rewelacyjnej kampanii został on także powołany do krajowej reprezentacji, a hype wokół jego osoby był tak ogromny, że Atletico Madryt, klub słynący z rozsądnych decyzji na rynku transferowym, wyłożył na niego rzecz jasna rekordowe sto dwadzieścia milionów euro. Niestety w stolicy Hiszpanii Portugalczyk nigdy nie osiągnął poziomu godnego tej kwoty. Wprawdzie zdarzały mu się lepsze momenty, spektakularne mecze czy przebłyski geniuszu, ale koniec końców swojego pobytu na Metropolitano Joao raczej nie zaliczy do udanych. O ile na początku jego forma była sinusoidą na relatywnie wysokim poziomie, to później tych lepszych momentów było już po prostu za mało. Po tym jak w dwa tysiące dwudziestym trzecim Felix na stałe zraził do siebie trenera Diego Simeone, odbył też dwa wypożyczenia. Pierwsze to półroczne przenosiny do Chelsea, które oceniając jego dyspozycję były raczej przeciętne. Z kolei drugie to roczny pobyt w Barcelonie z kilkoma przebłyskami, które jednak i tak nie przykrywały największego braku Joao – braku regularności. Tak oto pięć lat po swoim hitowym transferze do Madrytu skrzydłowy w dwa tysiące dwudziestym czwartym opuścił Hiszpanię i zdecydował się na przejście do znanej mu w pewnym stopniu londyńskiej Chelsea. Kwota transferu sięgająca pięćdziesięciu milionów, biorąc pod uwagę obecną wartość zawodnika równą trzydziestu, być może świadczy o tym, że na Stamford Bridge w niego wierzą, ale patrząc racjonalnie z punktu widzenia klubu, trudno nie mieć obaw co do tego ruchu. Oczywiście Felix to dalej bardzo młody, bo zaledwie dwudziestoczteroletni piłkarz i istnieje prawdopodobieństwo, że najlepsze dopiero przed nim, lecz jego występy z poprzedniego sezonu, delikatnie rzecz ujmując, nie napawają optymizmem. W roku dwa tysiące dwudziestym nagroda Golden Boy powędrowała w ręce gracza będącego całkowitym przeciwieństwem Felixa, a mianowicie Erlinga Haalanda. Obu panów różni bowiem bardzo dużo. Zarówno sylwetka oraz wzrost, jak i regularność swojej formy i styl gry, a także pewnie wiele innych rzeczy. Niemniej dzisiaj Haalanda, podobnie jak Mbappe, nikomu nie trzeba przedstawiać, choć pamiętajmy, że parę lat temu jego nazwisko nie było jeszcze tak popularne w piłkarskim mainstreamie. Wszystko zmienił dopiero sezon dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia. Wtedy to Erling kompletnie niespodziewanie został królem strzelców Ligi Mistrzów, strzelając dziesięć goli w ośmiu meczach, z czego sześć z nich rozegrał w barwach przeciętnego R B Salzburg. Ponadto w czternastu spotkaniach Ligi Austriackiej trafił on do siatki szesnaście razy, a w niemieckiej Bundeslidze dla Borussii Dortmund strzelił trzynaście goli. Następne dwa lata w drużynie żółto-czarnych to kolejne strzeleckie popisy Erlinga. W ich trakcie Norweg na boisko wybiegł siedemdziesiąt jeden razy, zdobywając siedemdziesiąt goli i notując dwadzieścia asyst. Wówczas nie było wątpliwości, że przyszła dla niego pora na znalezienie sobie lepszego klubu. W ten sposób trafił do Manchesteru City, gdzie pomimo teoretycznie cięższego poziomu przeciwników strzela równie dużo goli. Jak dotąd w trakcie swojego dwuletniego pobytu na Etihad piłkę w siatce umieścił dziewięćdziesiąt razy i zaliczył czternaście asyst. W sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim dwudziestym trzecim był nawet o krok od wygrania Złotej Piłki i na ten moment uważany jest za najlepszego napastnika na świecie.
Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy nie przyniósł z kolei takiego odkrycia na pozycji napastnika jak poprzednie. Wtedy to złotym chłopcem został piłkarz Barcelony Pedri, czyli dziewiętnastolatek grający jako pomocnik. Rok wcześniej przyszedł on do stolicy Katalonii z Las Palmas, gdzie mając osiemnaście lat zaliczył spektakularny sezon, opuszczając tylko dwa ligowe mecze i pomimo młodego wieku będąc jedną z najważniejszych postaci drużyny. Z kolei w Barcelonie Pedri niemal od razu został okrzyknięty nowym Iniestą i największą nadzieją klubu. W trakcie swojej debiutanckiej kampanii nie wystąpił jedynie w dwóch spotkaniach, biorąc pod uwagę wszystkie rozgrywki, a do tych pięćdziesięciu dwóch meczów należy dodać jeszcze szesnaście zagranych dla reprezentacji. Jak łatwo się domyślić, tak wysoka częstotliwość grania, choć mogła być powodem do dumy, oznaczała też ogromne ryzyko kontuzji. Sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwudziesty drugi Pedri niemalże w całości stracił więc przez problemy zdrowotne, a w dwóch kolejnych z identycznego powodu nie dał rady przekroczyć bariery trzydziestu pięciu spotkań. Mimo tego, kiedy grał, z reguły pokazywał gigantyczne umiejętności. Jego podania, przegląd pola i wiele innych atutów raz po raz wprawiały kibiców w zachwyt. Swoim stylem gry Hiszpan mocno przypomina Andresa Iniestę, co dla każdego ofensywnego pomocnika jest chyba najlepszym możliwym komplementem. Trudno powiedzieć teraz, gdzie byłby Pedri, gdyby nie kontuzje, ale nawet akceptując rzeczywistość taką, jaka jest, na ten moment należy on do czołowych zawodników na swojej pozycji. Rok po Pedrim, czyli w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, nagrodę Złotego Chłopca otrzymał inny pomocnik Barcelony, a mianowicie Gavi. Hiszpan do Dumy Katalonii dołączył już jako jedenastolatek, a swój debiut zaliczył kilka tygodni po siedemnastych urodzinach. Późniejszy wzrost jego znaczenia w klubie nie miał jednak nic wspólnego ze stopniowym wprowadzaniem juniora do zespołu. Po swoim pierwszym spotkaniu w La Liga Gavi opuścił już tylko dwa mecze Primera División i debiutancki sezon zamknął z czterdziestoma ośmioma spotkaniami w piłce klubowej. Oczywiście powodem, dla którego był wystawiany tak często, nie były tylko problemy Barcelony. Przede wszystkim grał on w tylu meczach, gdyż po prostu był aż tak dobry. Na boisku pod względem intensywności, szybkości i inteligencji dominował praktycznie całą ligę, a ponadto występując na pozycji numer sześć potrafił angażować się w akcje ofensywne drużyny. To właśnie on zaliczał najwięcej skoków pressingowych i przebiegał największą liczbę kilometrów, co z pewnością mogło imponować, ale podobnie jak u Pedriego w tak młodym wieku nie było do końca zdrowe. Po kolejnym sezonie, w którym nastolatek był wystawiany równie często jak w poprzednim, jakimś cudem wciąż nie złapał żadnej kontuzji, ale niestety w listopadzie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku doznał poważnego urazu i dopiero dziesięć miesięcy później wznowił treningi z pierwszym zespołem. Najbliższe tygodnie będą więc kluczowe pod kątem jego powrotu do gry i miejmy nadzieję, że ten przebiegnie dla Gaviego jak najlepiej, bowiem utrata tak unikatowego piłkarza byłaby wielką stratą nie tylko dla kibiców Barcy, lecz ogólnie piłki nożnej.
W dwa tysiące dwudziestym trzecim tytuł Golden Boya otrzymał Jude Bellingham. Anglik już na początku swojej kariery był uznawany za wielki talent. W lipcu dwa tysiące dwudziestego przeniósł się do Borussii Dortmund, gdzie bardzo szybko zaczął imponować swoją grą. Niemniej to sezon dwa tysiące dwudziesty dwa dwudziesty trzy był jego najlepszym, bowiem wtedy Bellingham dał się poznać największym piłkarskim potęgom jako zawodnik klasy światowej. Tak oto doszło do transferu, który w ogromnym stopniu zmienił jego karierę. Mowa tu o przenosinach do Realu Madryt, gdzie jak wszyscy wiemy, Anglik zaliczył wspaniały początek. Przez pierwsze miesiące sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego w piłkarskich mediach mówiło się tylko o Bellinghamie, bitych przez niego rekordach oraz jego niesamowitej wszechstronności. Ten wyśmienity start w nowym zespole sprawił, że Jude nie dał szans konkurencji w walce o tytuł Złotego Chłopca, zdobywając aż dziewięćdziesiąt siedem procent głosów, czyli najwięcej w historii całego plebiscytu. Anglik imponował jednak nie tylko swoimi boiskowymi umiejętnościami. W Realu pokazał także niespotykaną jak na dwudziestolatka dojrzałość. Potrafił brać na siebie rolę lidera i zawsze dawał z siebie wszystko. Finalnie sezon zakończył z dwudziestoma trzema golami i trzynastoma asystami, grając jako centralny lub ofensywny pomocnik i nikogo nie trzeba chyba przekonywać, jak kosmiczne są to statystyki dla zawodnika na tej pozycji. Z tego powodu dzisiaj Anglik to jeden z najlepszych, a nie brakuje też głosów, że najlepszy piłkarz świata. Nie ulega wątpliwości, że obok Haalanda czy Mbappe należy on do tych laureatów Golden Boya, którzy najlepiej poradzili sobie z łatką największego piłkarskiego talentu. W tym miejscu dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Za ten rok nagrodę Golden Boy na dziewięćdziesiąt dziewięć procent otrzyma pewnie Lamine Yamal, ale ciekawi mnie, kto Waszym zdaniem ma szansę stać się Złotym Chłopcem dwa tysiące dwudziestego piątego. Jeśli chcecie, podzielcie się swoją opinią w komentarzach i zostawcie łapkę w górę dla YouTube'owego algorytmu, a tymczasem do zobaczenia w kolejnych odcinkach Piłki na Okrągło.